Witam Państwa bardzo serdecznie. Zakończyło się kolejne posiedzenie Rady do Spraw Samorządu Terytorialnego i Rady do Spraw Bezpieczeństwa i Obronności. Tematem głównym tych obrad przy tych rad dwóch połączonych przy prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej był temat migracji i azylu, paktu migracyjnego i azylu, który, przypomnę Państwu, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na wiosnę został przyjęty przez Parlament Europejski, a Rada Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czternastego piętnastego grudnia, nie zająknęła się słowem, a pamiętajmy, że Rada Unii Europejskiej to najważniejszy jak gdyby organ ten wykonawczy i ten organ nadający ton polityczny, jeśli chodzi o Unię Europejską. Ta, te, te tak zwane dodatkowe rzeczy, które zostały uzgodnione w ramach różnych rad unijnych, rad na bazie ministrów, zostały dokładnie doprecyzowane i de facto, szanowni państwo, pakt migracyjny i azylu wejdzie w życie, wejdzie w życie ostatecznie jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dyskutowaliśmy razem z panią minister i z samorządowcami, którzy są w tych radach, na temat skutków, na temat co niesie, co niesie w sobie przyjęcie tego paktu, który będzie na nasze barki, na barki samorządowców przede wszystkim, nie barki państwa, niósł zabe-, zabezpieczenie tych wszystkich ludzi, którzy będą w ramach tego paktu relokowani w Polsce. To jest minimum trzydzieści tysięcy osób, ale jeśli przyjdzie taki czas, że trzeba będzie zwiększyć moc przerobową, czyli więcej absorbować emigrantów, azylantów, to może być to i sześćdziesiąt, i może być to dziewięćdziesiąt tysięcy osób. My w tej chwili jako samorządy jesteśmy zupełnie do tego nieprzygotowani. My nie wiemy, co będzie za kilka miesięcy. Tak naprawdę czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty rok Unia Europejska będzie już kontrolowała stan wdrażań, stan przygotowań Polski, a tak jak powiedziałem, za rok, jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku jest to ostateczny termin już do tego, że ten pakt ma funkcjonować. My jako samorządy zwracamy uwagę na to, że nikt z nami nie rozmawia, mówi się o jakichś enigmatycznych centrach, które jako samorządy wojewódzkie rzekomo mielibyśmy z pieniędzy unijnych budować, ale nic poza tym, nihil novi, dlatego to jest tak zwane e, wołanie poprzez pana prezydenta, żeby, żebyśmy się zapoznali z konkretami, bo pakt wchodzi w życie. Samorządy, które wezmą na swoje barki e, tych azylantów, tych emigrantów, nic o tym nie wiedzą, co, jak, gdzie, kiedy i dlatego my pytamy.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Pani Przewodniczącej, Panie Marszałku. Dzisiaj rzeczywiście połączone rady, Rada do Spraw Bezpieczeństwa i Obronności, Rada do Spraw Samorządu Terytorialnego zastanawiała się nad kwestią dotyczącą właśnie paktu migracji i azylu, wdrażania w Polsce, ale też w innych krajach Unii Europejskiej. <clears throat> Jasno i wyraźnie dzisiaj zostało stwierdzone, że pakt, który został przyjęty, jednak Donald Tusk nie pokusił się o to, aby w, w Unii Europejskiej, w krajach Unii Europejskiej zbudować mniejszość blokującą. Niewiele brakowało, ale jednak być może nie było do końca takiej woli. Dzisiaj komunikaty nas nie przekonują o tym, że i działania rządu, właściwie to brak działań, do, miały zostać przesłane plany do Komisji Europejskiej. Rozumiem, że nie są przesyłane, bo jesteśmy w procedurze wyborczej po to, żeby obywatelom powiedzieć, że my się na ten akt, czy rząd się na ten pakt nie godzi, ale tak naprawdę korespondencja jednak pomiędzy Urzędem do Spraw Cudzoziemców, co zostało już w pewnej części unaucznione, ale też cały proces przygotowywania w różnych miejscach centrów, to wszystko pozwala na dość mocny wniosek, że po, po oczywiście wyborach w czerwcu cała procedura ze zdwojoną siłą ruszy. A można było, i to dzisiaj zostało również na Radzie podniesione, na połączonych posiedzeniach połączonej Rady, można było doskonale wykorzystać, proszę Państwa, to, że mamy prezydencję w Unii Europejskiej. Można było zrobić naprawdę świetne forum tutaj w Polsce do przepracowania kwestii paktu migracji i azylu i złożenia naprawdę wielu protestów w tej sprawie, szczególnie wobec faktu, który dzieje się na naszej zarówno wschodniej, jak i zachodniej w tej chwili granicy. Ten rząd milczy, nie przygotowuje tego typu, przynajmniej nic o tym nie słyszymy, tego typu forum, a więc rozumiem, że jest domniemanie wejścia w ten pakiet od jedenastego czerwca w sposób kompletnie niekontrolowany. Jedna uwaga, która dzisiaj myślę, że wszystkich bardzo też zmroziła, to jednak jest to, że ten mechanizm przymusowej relokacji został ujęty, proszę Państwa, w zarządzaniu, w rozporządzeniu o zarządzaniu kryzysowym. Co to oznacza? Ano nic innego jak to, że Komisja Europejska będzie mogła arbitralnie, jeżeli uzna, że w kraju, na przykład w Niemczech jest potężny kryzys, zwielokrotniać liczbę, e, oczywiście w sposób e, e, bez, bez udziału kraju, do którego te osoby będą odesłane, bez ich zgody, e, zwielokrotniać liczbę osób relokowanych, a jeżeli ten kraj się oczywiście nie zgodzi, to zwielokrotniać kwotę, która ma być ekwiwalentem za nieprzyjęcie tych osób. I to jest niezwykle groźne. Myśmy na to jeszcze wcześniej w Parlamencie Europejskim zwracali uwagę i tutaj musimy mieć tego świadomość, że jeżeli będzie ta milcząca i domniemana zgoda rządu polskiego, może mieć bardzo duży problem, również jeżeli idzie o to, co podnoszą najczęściej socjaliści, czyli kwestie praw podstawowych, czyli łączenie rodzin również w tym zakresie. Środków na to, szanowni państwo, nie ma. Te środki, które są przewidziane w funduszach różnego rodzaju unijnych, będą pewnie obwarowane takimi różnymi, moim zdaniem, wymogami, które znowu, gdzie Polska znowu może być potraktowana tak, jak przy pomocy naszemu krajowi wtedy, kiedy przyjmowaliśmy potężną ilość uchodźców wojennych i nie miejmy co do tego żadnych złudzeń. Oczywiście obniży się poziom naszego bezpieczeństwa, także atrakcyjności naszego kraju jako kraju turystycznego, który z roku na rok, jak wiemy, rósł. Też o tym rozmawialiśmy jeszcze kilka tygodni temu tutaj na połączonych radach. Wniosek jest jeden. Tak jak Dania przeprowadziła w swoim kraju referendum i dzisiaj jest wyłączona z tego paktu, tak samo uważam, że błędem było, potężnym błędem było to, żeby zniechęcać Polaków do pójścia na owo referendum i zagłosowanie w tej sprawie. Dzisiaj wydaje się, że jest duża szansa, gdyby takie referendum w Polsce się odbyło, Polska może być wyłączona z tego paktu. W przeciwnym przypadku, jeżeli nie będzie żadnych działań, bądź będą to działania pozorne, to tak jak powiedział rzecznik Komisji Europejskiej bodajże półtora tygodnia temu, jeśli jakiś kraj tego nie wykona, to będzie wdrożona procedura naruszeniowa. Jest jeszcze czas, jest jeszcze naprawdę ostatni czas na wnoszenie różnego rodzaju uwag, protestów. Polska ma argumenty, ale przede wszystkim uważam, że uważamy, tak Rada dzisiaj taki wniosek też wypracowała, że właśnie referendum byłoby dla każdoczesnego rządu doskonałą e, okazją do tego, a mam nadzieję, że byłoby naprawdę zwycięskie. Ludzie są dzisiaj e, przeświadczeni, bardziej jeszcze doświadczeni w tych kwestiach, zarówno po wschodniej, jak i po zachodniej stronie e, naszego kraju. Bardzo ważny temat z punktu widzenia bezpieczeństwa, ale z punktu też widzenia e, tego, co może się dziać w samorządach, bo w ostateczności zawsze ludzie, i słusznie, no ale tak jest, przychodzą do najbliższych urzędów z, ze sporymi problemami. Ostatni element, na co zwracaliśmy uwagę, pakt ma bardzo niejasne, bardzo rozmyte sformułowania zarówno po stronie obowiązków, więc można wywieźć z tego bardzo wiele, natomiast również po stronie obowiązków osób relokowanych. No, po prostu tych obowiązków tam nie ma. Natomiast obowiązki po stronie kraju, który będzie przyjmował tych ludzi, są potężne, począwszy od zapewnienia wszelkiej opieki, zarówno tej prawnej, jak i tej faktycznej, zdrowotnej, a jest zbyt mało wymogów idących w kierunku obowiązku na przykład integracji z, z społeczeństwem. Więc nie my ten problem w Europie napytaliśmy, nie my byliśmy przyczyną tego problemu. Jedyne, kto zaciera naprawdę ręce z powodu takiego właśnie nieudolnego radzenia sobie z potężną presją migracyjną, to są oczywiście potężne, zorganizowane grupy przestępcze, które jak dzisiaj mają komunikat, że Unia Europejska sobie w taki sposób radzi, że będzie relokować pomiędzy swoimi krajami członkowskimi, oczywiście jednocześnie doprowadzając do konfliktów pomiędzy tymi krajami, bo nie trudno sobie to wyobrazić, no to my będziemy podsyłać ich jeszcze więcej, bo po prostu w taki sposób sobie radzą. Nie ma elementów związanych z walką z przestępczością zorganizowaną w tym zakresie, nie ma elementu związanego z walką, a może inaczej, z wykorzystaniem takiego instrumentu, jakim jest pomoc rozwojowa i humanitarna. Unia Europejska jest największym donatorem i mogłaby w krajach najbardziej migracjogennych po prostu z tej pomocy zrezygnować, skoro nie spełniają standardów i warunków ochrony swoich granic. Nie ma takich działań, nie ma takich pomysłów, jeśli idzie o instytucje Unii Europejskiej i nie widzę, żeby było znaczne wzmacnianie Frontexu i innych służb, które mogłyby chociażby w kwestii ochrony granic Unii Europejskiej działać. To tylko naprawdę niektóre elementy bardzo pobieżnie przedstawione na potrzeby tutaj oczywiście spotkania z Państwem, z mediami. Natomiast problem jest olbrzymi, potężny, w tej chwili skrzętnie przemilczany na skutek, tak jak powiedziałam, kampanii wyborczej. Natomiast po, podejrzewam, po pierwszego czerwca, a już za rok, jedenastego czerwca, kiedy wejdzie w życie, będzie potężnym problemem dla społeczeństwa i dla samorządów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.